No, social care to jest przede wszystkim dbanie o klienta, także o potencjalnych klientów przy użyciu mediów społecznościowych. Odpowiadanie na pytania, na różnego rodzaju głosy, wzmianki, które tam się pojawiają, nawet niekoniecznie skierowane wprost do firmy. O kurczę, no jest sporo użytkowników, którzy mają takie oczekiwania, że marka im bardzo szybko odpowie, bez względu na porę dnia, tygodnia, a przynajmniej zareaguje, nawet jeśli to nie będzie rozwiązanie problemu, ale że zwróci uwagę. Warto też pamiętać o tym, że bardzo często takie jakieś publicznie pojawiające się zapytania, narzekania, reklamacje, to jest tak naprawdę wołanie o uwagę. O to, żeby ktoś na mnie zwrócił uwagę, żebym się poczuł dopieszczony, żebym poczuł się ważny, że marka zechce jakkolwiek się pochylić nad tym przypadkiem. Ależ to bardzo zależy od konkretnych przypadków. Jeśli jesteśmy firmą dużą, z bardzo rozbudowaną obsługą klienta, z odpowiednimi budżetami, z know-how, ale także taką, pod kątem której jest kierowanych wiele zapytań, wiele uwag, no to pewnie rzeczywiście warto tak to zorganizować, żeby reagować bardzo szybko i starać się odpowiadać, wyjaśniać też tak szybko, jak jest to możliwe. No ale oczywiście nie wszystkie firmy tak mają. Przede wszystkim duża część firm będzie miała tych zapytań bardzo mało. Co więcej, niektóre firmy działają w specjalnych sektorach, które są objęte bardzo konkretnymi regulacjami. I na przykład dane przez nich przetwarzane są danymi wrażliwymi i bardzo mało mogą albo nic nie mogą powiedzieć publicznie, więc to co najwyżej będzie mogło być kierowanie tych klientów do innych kanałów komunikacji. Warto też pomyśleć tak naprawdę o skali tego, bo jeśli do naszej firmy pojawia się jedno zapytanie dziennie, czy jedno na kilka dni, no to nie ma sensu utrzymywanie obsługi 24/7, to będzie po prostu zbędny koszt. Warto pomyśleć o naszych klientach, ich zwyczajach. Rzeczywiście, jeśli naszymi klientami są konsumenci, zwłaszcza młodzi i bardzo młodzi, tak, oni mogą mieć wiele pytań, uwag, również w weekendy czy w środku nocy. Natomiast jeśli to jest działalność B2B, to raczej taki klient biznesowy, on też w godzinach biurowych pracuje, ma pytania, ma uwagi. To jest tak naprawdę bardzo trudne pytanie, bo to trudno na nie odpowiedzieć, nie znając budżetów. Świetnie sobie radzi w Polsce po pierwsze duże firmy telekomunikacyjne już od kilku lat, Orange, T-Mobile, także Plus, także Play, ale również troszkę mniejsze firmy medialne jak Ipla, jak Player.pl, Idea Bank z branży finansowej, a również mBank. Natomiast pamiętajmy, że są to duże organizacje mające sprofesjonalizowaną obsługę, sprofesjonalizowane agencje, odpowiednie procesy i tak dalej. Bardzo też lubię niektóre firmy z sektora B2B, gdzie może nawet nie ma tak dużo tych zapytań, natomiast po prostu widać, że komuś zależy, stoi za tym jakaś osoba czy osoby, które chętnie będą reagowały.
No pewnie, wiesz co, ja nie lubię takiego wytykania publicznego, natomiast nam niestety ciągle często się zdarza takie dwa ekstrema. Z jednej strony, że ktoś ignoruje po prostu, zakłada już sobie jakieś kanały, prowadzi komunikację, natomiast ignoruje głos klienta i trudno powiedzieć dlaczego. A z drugiej strony, że się nadmiernie przejmuje. W sensie każdy jakiś post czy negatywny komentarz na Facebooku wywołuje później to, że pół firmy siedzi i analizuje, począwszy od kogoś, od stażysty w obsłudze klienta, aż po dyrektora do spraw PR-u czy prezesa zarządu, który zastanawia się, jak duże szkody taki jeden wpis może w firmie wyrządzić. No zwykle żadne tak naprawdę, więc też nie przesadzajmy, nie dajmy się zwariować. A no właśnie, mi się wydaje, że to jednak przede wszystkim zależy od ludzi, zwłaszcza w firmach małych czy średnich, czy nie mających bardzo dużo zapytań. I znacznie ważniejsze na początku od narzędzi jest to, żebyśmy mieli odpowiednie nastawienie, żeby ludzie się czuli zaangażowani, odpowiedzialni, ale też żeby w firmie była pewna otwartość, czyli ktoś, kto odpisuje na maile, posty na Facebooku czy głosy na forum, żeby wiedział, co może odpisać i najlepiej, żeby nie musiał każdej takiej odpowiedzi dyskutować, uzgadniać z 5 innymi osobami z działów PR, HR i tak dalej. Otwartość, czyli wiemy, co się w naszej firmie dzieje, pracownicy wiedzą, jakie są rzeczywiste problemy, a jakie są wyolbrzymione i najlepiej jeszcze, żeby firma mogła sobie pozwolić na pewną otwartość, żeby raz na jakiś czas powiedzieć tak, przepraszamy, spieprzyliśmy, nie dopatrzyliśmy. Bo coraz częściej konsumenci też oczekują, że po drugiej stronie nie będzie jakaś bezosobowa firma, tylko ludzie, którzy tak jak to ludzie również mają czasem prawo do błędów.